Witamy w H T V. Przed meczem z Halniakiem rozmawiamy z trenerem Hutnika Andrzejem Paszkiewiczem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie trenerze, może na początek dwa słowa o ostatnim meczu z Borkiem. Jak, jak nastroje po tym meczu, wynik dwa jeden, tak w końcówce wywalczone te dwa.
No, taki delikatny niesmak zostaje, bo no nie był to dobry mecz w naszym wykonaniu. Ciężko powiedzieć, z czego to wynika. Tak naprawdę no, wywalczyliśmy te punkty w bardzo podobny sposób jak, e, jak w wielu meczach już tej rundy. Czyli gdzieś ta motoryka, przygotowanie taktyczne e, nam naprawdę pomogło. No ale mimo wszystko, no, chciałoby się, żeby ten zespół jednak funkcjonował mm, zdecydowanie lepiej. Może to być gdzieś spowodowane tym, że, że jednak to rozluźnienie, które się na pewno wkradło, powodowało, że, że mieliśmy masę strat i na, nadziewaliśmy się na kontry. No i też byliśmy nieskuteczni, no, te akcje nie były płynne. Nie ma się co rozwodzić, no, został jeszcze jeden mecz i, i ten mecz trzeba wygrać. Myślę, że zostawiając lepsze wrażenie niż po tym ostatnim.
Myśli pan, że mogło to być spowodowane nadchodzącą tego wieczoru fetą, że, że chłopcy mogli się przez to jeszcze bardziej rozluźnić?
Znaczy ja jestem od tego, żeby się nie rozluźniali. Widocznie ja ich nie nastawiłem na tyle dobrze, że, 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 że feta powinna być dopiero w ich myślach po meczu, a nie, a nie przed meczem. Ciężko powiedzieć, z czego to wynikało naprawdę. No, wydaje mi się, że jesteśmy na tyle przygotowani, na tyle poukładani, że, że takie, takie mecze nam się nie powinny powtarzać, a, a gdzieś to się, no gdzieś te błędy się wkradają i, i tak jak mówię, no, ciągle musimy pracować nad, nad, nad sobą.
No ale jednak jest zwycięstwo, więc to najważniejsze. Łukasz Cichy strzelił bramkę w tym meczu. Nie wiem, nie, nie żałuje pan, powiedzmy, podejrzewam, że pan nie żałuje, że to była świadoma decyzja, ale jednak późno pojawił się na boisku w tej rundzie.
No, oczywiście, że tak, no ale jego, jego odejście albo chęć odejścia nie była spowodowana jakby moją wizją, tylko, tylko jego, a więc każdy, każdy, życie to sztuka wyborów i każdy ten, ten wybór, wyborów dokonuje, także też trzeba się liczyć z tym, że są pewne konsekwencje swoich wyborów, ale nie chcę tu się, że tak powiem, w to zagłębiać. Pojawił się i dostał tą, tą szansę z różnych przyczyn. Tu też to są akurat gdzieś tam tajniki szatni albo jakichś rozmów indywidualnych. Bardzo się cieszę, że dołożył swój wkład do tego, że, że wygraliśmy ten, ten, ten mecz i kolejne trzy punkty, które nas przy, nie może nie przybliżyły, ale gdzieś przypieczętowały ten awans.
Jak nastawienie przed jutrzejszym meczem z Halniakiem? Będzie walka o trzy punkty?
Na pewno będzie.
Dla nas nie ma innej drogi. No, będzie bardzo ciężki mecz, bo, bo wiadomo, że, że teraz już nawet widzę po tym meczu, że będę musiał chyba ze zdwojoną siłą gdzieś pracować nad mentalnością chłopaków, bo jednak, jednak wydaje mi się, że mamy takie przeświadczenie, że już zrobiliśmy swoją robotę, to już najlepiej, żeby się ten sezon skończył, prawda? Już może myślami jesteśmy przy tym, co będzie. No zobaczymy, czy mi się uda tak ten zespół nastawić, że, że po prostu będziemy dobrze funkcjonować w tym meczu. Czas pokaże, mecz pokaże, czy, czy tak będzie. Na pewno będzie to bardzo ciężkie spotkanie z bardzo dobrym zespołem, który się wzmocnił w rundzie, znaczy po poprzedniej rundzie z zawodnikami z Przeciszowia, więc bardzo fajne przetarcie i miejmy nadzieję, że z niego skorzystamy i też postawimy wysokie warunki przeciwnikom.
Chłopakom chyba jednak ambicje wzrosły, jednak ten awans musiał na nich wpłynąć. Miejmy nadzieję, że to rozluźnienie nie pozostanie w nich na długo, tylko będzie to silna motywacja, bo mówi pan, że musi pan pracować nad ich psychiką. Być może oni się sami zmotywują właśnie myśląc o tym, że muszą teraz pokazać swoje w tej trzeciej lidze.
No tak, no tej, do tej trzeciej ligi jeszcze jest daleko, choć blisko, bo ta przerwa między sezonami jest dosyć krótka. Ten, to, to mówiłem teraz o tym letnim chwilowym roztrenowaniu. No oczywiście, że tak, no będziemy, zobaczymy, jaki zespół zastaniemy, bo, bo zobaczymy, czy będziemy musieli budować zespół od nowa, czy, czy uda nam się zatrzymać większość tego zespołu, może tylko trzon. Zobaczymy, to jest melodia przyszłości, co będzie z tym zespołem. Zrobiliśmy na tle, no, znaczy wykonaliśmy plan, który był przedsta- przedstawiony przed nami i z tego się wywiązaliśmy. Co będzie w przyszłości, to, to zobaczymy. Będziemy działać.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dla H T V Agata Marzec.